Wczoraj, 27 marca 2015 roku, policjantki Zespołu Profilaktyki Społecznej Lubińskiej Komendy wraz z komisarzem Lwem oraz pracownikiem Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Lubinie wspólnie odwiedzili przedszkole miejskie nr 9 w Lubinie. Goście nagrodzili dzieci, które wzięły udział w konkursie rysunkowym na temat szkodliwości palenia papierosów. Przedszkolaki wykonały piękne prace, za które każde z nich otrzymało pamiątkowy dyplom oraz łakocie. Dzięki specjalnej lalce dzieci mogły na własne oczy przekonać się, jak szkodliwe dla ich zdrowia oraz ich najbliższych jest właśnie palenie papierosów.
Jeżeli dorośli palą, ten dym przedostaje się do naszego organizmu tu do środka. Tak jak w tej laleczce. Tu paliła papierosa, a tu tak na niby wyobraźmy sobie, że są nasze płuca. I ten dym przedostaje się tędy przez usta aż do naszych płuc. Jaka brudna jest próbówka. To są te substancje złe, podobne do smoły.
Co to za konkurs był tutaj w przedszkolu zorganizowany? Czego dotyczył?
Papierosów.
Ale czego dokładnie? Wolno palić papierosy?
Nie.
Nie. A dlaczego nie wolno? Papierosy są zdrowe?
Nie.
A dzieci mogą palić papierosy?
Nie.
Gdzie nie wolno palić papierosów?
Na plaży.
Gdzie jeszcze?
W lesie.
W lesie, bo co się może stać?
Zapalić.
W sklepie nie wolno, gdzie jeszcze nie wolno?
W autobusie.
W parku. Dorośli mogą palić, ale nie powinni. Nie można palić.
Dlaczego?
Bo można być chorym. Nie można też palić na plaży ani w żadnym parku.